Cześć, z tej strony Joanna i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym już trzecim odcinku Życia na Wsi. Przed Wami Sari, nasza piękna owieczka. Zapraszam Was serdecznie do odcinka, zapraszam Was do oglądania.
In her heart there's a hole, there's a black mark on her soul. In her hands is my heart, and she won't let go till it's scarred. Try to breathe, but I can't, 'cause the air she feeds me is damned. Got a touch like a thorn, 'cause the girl, she's hiding horns.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me. Final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me. Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting.
Ten wieczór, jak wiecie, nie należał do udanych, do bardzo dobrych, ponieważ wydarzyły się no dziwne rzeczy i jak widzieliście, no sam wylądował w szpitalu, ale to nie znaczy, że on wylądował typowo przez tego, wiecie, drineczka, przez ten alkohol. Myślę, że po prostu no, coś zbiegło się w czasie, być może jakaś choroba akurat z tym, że on tam siedział sobie i popijał. Także sam jest w tej chwili w szpitalu pod dobrą opieką. Mamy wieczór. Yy, tak, jesteśmy tutaj w naszym czekoladowym domku. Z nami jest tata Nadi, czyli Oliver. Bardzo się cieszę, że tata jest z nami. Chciałam Wam tylko powiedzieć, że ta seria, ona nie będzie cały czas, wiecie, taka smutna i że będą się działy w niej straszne rzeczy i w ogóle, bo nie o to chodzi. Ta seria będzie miała też dużo radosnych chwil i fajnych. Natomiast, wiecie, no musi się wiele tutaj zadziać, wiele takich trudnych sytuacji, wydarzeń różnych, żeby później po prostu było bardziej kolorowo i bardziej słonecznie. I wydaje mi się, że cała historia z Samem też, no wiecie, nie jest do końca nam znana, jak to tak naprawdę jest. Także też nie mamy co się nastawiać negatywnie, bo myślę, że wiele, wiele pięknych chwil jeszcze przeżyjemy. Wróciliśmy ze szpitala. Sam został tam, tak jak mówiłam, już pod dobrą opieką i myślę, że za lada moment wyjdzie z tego szpitala, przynajmniej taką mam nadzieję. Trzymajmy kciuka za Sama. Kciuki, wszystkie kciuki, nie tylko jeden. <laughs> Trzymajmy kciuki za Sama, żeby szybko wyszedł i nam wyjaśnił sytuację. Widzicie, że Nadia sobie siedzi w fotelu przed kominkiem, tata rozpalił ogień i się ogrzewa, a Nadia siedzi, no ma taką minę, wiecie, niby uśmiech, ale tak no nie do końca wie, co o wszystkim myśleć, ponieważ jak wiecie, odwiedził ją Sebastian i no Sebastian y, powiedział jej wszystko, co miał do powiedzenia. My do końca nie widzieliśmy tej sceny, ale to mogę wam zapewnić, że Sebastian z nią porozmawiał i Nadia o wszystkim wie, ale oczywiście no sceptycznie do tego podchodzi i tak no nie do końca ona w to wierzy, Wie, wiecie, jakby z jednej strony yy, no coś jej podpowiada, żeby uwierzyć Sebastianowi, że sam no nie jest yy, taki szczery z nią do końca, ale z drugiej strony ona jest totalnie w nim zakochana, on w niej, oni, wiecie, żyją tu razem, są szczęśliwi i ona gdzieś tam no chce odpychać od siebie te wszystkie złe myśli. Także moi drodzy, Nadia, jak ty w ogóle się miewasz? Nadia jest zmęczona, potrzebowałaby pójść do łazienki, także idź sobie, skorzystaj z łazienki. Przypominam, że wyświetla nam się tutaj zrób test ciążowy, wymiotuj i tak dalej. Także Nadia prawdopodobnie jest w ciąży do tego, także sytuacja się naprawdę teraz już komplikuje. Nasz tatuś Oli się ogrzewa przy kominku, musi jednak chyba wyjść do ogrodu i zobaczyć, jak tam się zwierzaczki mają. Coś chciałam tu zobaczyć. Aha, chciałam, żeby opróżnił miskę i napełnił wszystkie miski w pierwszej kolejności, żeby zwierzaczki miały co jeść. Musi naprawić zlew, bo sam już wiecie, że nie zdążył tego zrobić. Nadia się załatwiła. Myślę, że powinnaś jeszcze sobie zjeść coś na szybko. Czy jest tutaj coś takiego, wiecie, słodkiego? O, mus jabłkowy. Zjedz sobie coś lekkiego, słodkiego na noc. Nie powinnaś tak, wiecie, jeść, objadać się na noc. Ale w tej sytuacji, kiedy jesteś załamana, bo twój mąż jest w szpitalu, to myślę, że możesz to zrobić. Ale moja droga, nie. O, nie wiem, dlaczego oni idą na dwór y, z tym jedzeniem. Ja myślę, że powinnaś sobie tutaj usiąść i zjeść, a nie iść na dwór, bo na dworze jest zimno, jest nieprzyjemnie. O, nasza owca idzie do nas. Nasza owieczka pewnie, Sari pewnie jest głodna. Zaraz zobaczymy, czy oni w ogóle mają coś w miskach.
Jedna miska jest zapełniona, dwie puste, także Oli się tym zajmie. Oli w ogóle wyszedł sobie w kapciach, no ale nic. <laughs> To nic. O, patrzcie! Jest! Nadia jest w ciąży! Nadia jest w ciąży. Tak, widzieliście komunikat, jest za dwoje, także no mamy tą ciążę, bardzo, bardzo się cieszę. I z tego, co wiem, to jakiś czas temu pobrałam sobie M C Command Center, w końcu zjedz sobie to. I e, ustawiłam, nie wiem, czy to będzie działało, bo robiłam to pierwszy raz, więc nie mam pojęcia, czy rzeczywiście to zadziała, ale ustawiłam, żeby ciąża po prostu trwała trochę dłużej, sześć dni, bo bardzo mnie to boli w Simsach, że ciąża trwa tak krótko i jakoś, wiecie, dla mnie ona trwa po prostu za krótko. No, e, dobra, głód naszej wiewiórki jest ok, ale jeszcze tatuś nasz może dać jej przysmak, myślę, na noc. Jak tam mają się nasze pszczółki? Pszczółki, czekajcie, czekajcie, mamy ilość miodu pełny, dobra, to ym, może przebierz się w kombinezon, kombinezon, ponieważ no ty tak za bardzo nie masz tutaj doświadczenia z tym i zmier- zbierz miód. Nie wiem, czy jeszcze, czy będziemy go właśnie sprzedawać, czy nie. Zobaczymy. No i na razie nic więcej na noc nie musisz robić, yy, to znaczy trzeba kasę zarabiać, ponieważ no z kasą jest ciężko, dziewięćset cztery mamy simoleony, także to jest tragedia, bym powiedziała. Yy, zwierzaki, jak tam się nasze miewają? No, kotek ma się dobrze, owieczka ma się dobrze, jest trochę głodna, kuska nasza też się ma dobrze. Yy, I a no zobaczcie, jak ładnie towarzyszy tutaj. No ślicznie wyglądacie razem, po prostu mega to wygląda. Ja, ja uwielbiam nasze zwierzaki. Zobaczcie, jak ona tutaj towarzyszy przy zbieraniu miodu. Bardzo lubię nasze zwierzaki i cieszę się, że w ogóle ta seria powstała i chciałabym, żebyście też właśnie y, cieszyli się, że ona powstała, ta seria, że... Czekajcie, chciałam na to kliknąć. Y, zdejmij kombinezon. Że ona powstała i że, no wiecie, jest coś nowego, nie? A nie tylko y, w kółko to samo, y, ciągle, wiecie, ta magia i tak dalej. Tutaj oczywiście ta magia też występuje, no bo jakby, no wiecie, no czarownice, wampiry nam się gdzieś tu przewijają, ale myślę, że ta seria skupi się na zupełnie czymś innym. Tym bardziej, że Nadijka jest w ciąży, także będziemy mieć nowego tutaj członka rodziny i jestem ciekawa, czy to będzie chłopiec, dziewczynka. Będzie trzeba pomyśleć o pokoju jakimś dla, dziew- dla dziecka i um, fajnie by było, na początku pewnie dziecko będzie gdzieś tu w sypialni, tak mam nadzieję, że się tu gdzieś zmieści, może coś przestawimy. No zobaczymy, bo pokój u góry, czy ja go Wam pokazywałam? Chyba pokazywałam, prawda? Pokój u góry jest, wiecie, zagracony jakimiś tutaj skrzyniami, także nic tutaj po prostu nie ma, a w przyszłości właśnie tu będzie mieszkać nasz dzidziuś. Także Nadyjka sobie, myślę, pójdziesz spać, bo No to już jest taki czas, żeby pójść spać. Tylko wiesz co, ja bym chciała jeszcze, żebyś umyła sobie ząbki. Umyj sobie zęby, żeby się lepiej czuć i idź spać. Yy, nasz tatuś Oli będzie z nami mieszkał. Myślę, że będzie spał na razie gdzieś tu na kanapie. Nie mamy dla niego łóżka, może coś załatwimy, ale szkoda kasy trochę na kupowanie. Ej, tutaj też jakaś pani idzie w ciąży jest? Czy to jest pan? Nie, to jest jednak pan. <laughs> Myślałam, że to jakaś pani w ciąży. E, także na razie nie mamy kasy, nie będziemy nic kupować. Ale mm, myślę, że załatwimy mu w przyszłości. Znaczy nie wiem w ogóle, jak on długo będzie mieszkał. Myślę, że niedługo, że sam do nas wróci. Na razie on się będzie, y, prześpi się po prostu na tapczanie i, i, i tyle. Tak myślę, że to właśnie tak będzie. No, to co, widzimy się rano, nie? Chciałam Wam pokazać, że jak już wszyscy poszli spać, to zobaczcie, kto tutaj do nas przyszedł. Krąży wokół domu naszego. Nora oczywiście. Zobaczcie, jak ona jest pięknie ubrana, jak pięknie wygląda. Dziewczyna normalnie y, zmieniła się, odkąd mieszka ze swoim ukochanym Zbyszkiem. Pięknie wygląda i no widzicie, krąży tu koło domu Nadii, no bo też martwi się o nią. Wiadomo, że wie, że jej mąż wylądował w szpitalu, że y, no wszystko potoczyło się dosyć nietypowo, także zobaczcie, Nora jak najbardziej czuwa nad nami też w nocy. Także nie musimy się niczego bać, myślę. Dobrze, mamy już szóstą rano, także Oli wstaje. Ciężko mu się wstaje, bo wiecie, on nie jest w ogóle przyzwyczajony do takiego porannego wstawania i powinien, co prawda, wiecie, wstać jeszcze wcześniej tak naprawdę, ale no jako, że nie jest przyzwyczajony do takiego wczesnego śniadania, śniadania, Boże, <laughs> wstawania, no to wiecie, no nie da rady. No i pierwsze co, to ja myślę, że zrobi dla Nadii naleśniki. Miło by było, gdybyś zrobił dla swojej córeczki coś dobrego na śniadanko. Myślę, żeby się ucieszyła. Ym, także Nadia jeszcze śpi, ona jest, wiecie, wykończona, ale za chwilę zapewne wstanie, bo no musi żyć, musi żyć. Może pojedzie w odwiedziny do Sama, pewnie do kogoś zadzwoni. E, także tatuś zrobi nam śniadanko. Nasze zwierzaki jeszcze śpią, też widocznie miały ciężką noc. Nadia też śpi, także Oli robi śniadanko. I myślę, że spotkamy się po prostu już za chwilkę przy, przy samym śniadaniu, no bo nie będziemy tutaj go podglądać, żeby go nie stresować, bo tak naprawdę to nawet nie wiem, czy Oli umie gotować. Na czwartym poziomie ma gotowanie, także moi drodzy, Oli rzeczywiście umie gotować. No piękne naleśniki ci wychodzą. O kurczę, dobra, słuchajcie, wiecie co, lepiej mu nie przeszkadzajmy. Kot mu pomoże.
No, w końcu Nadia się obudziła, zajadają sobie naleśniczki z tatusiem, już jest ósma, także bardzo późno jak na śniadanie na wsi. Nie wiem, czy ktoś z Was mieszka na wsi, ma z tym styczność, wiecie, ze zwierzakami, z farmą, z gospodarstwem, ale generalnie osoby, które mieszkają w takich warunkach, na pewno wiedzą, że no o tej porze to już jest <laughs> prawie że połowa dnia, bo chodzi się bardzo wcześnie spać, bardzo wcześnie się wstaje, bo wiadomo, zwierzaki potrzebują opieki.
Ananayo Shuli. Iroquois Ripsy, Yem full stop. Levity.
Patrzcie, co te nasze zwierzaki robią. Fana, nie rób tego, proszę cię. Ja wiem, że ty jesteś wariatka. Ona jest po prostu totalna wariatka. Możesz iść sobie zrobić siusiu i możecie iść sobie tu yy, na przykład na łączkę obie. Poczekaj, co robi Sari? Sari pewnie poszła już do krzaczora. No oczywiście, że poszła do krzaczora. Weźcie, idźcie sobie tutaj na łąkę. Fana, zaznaczę jej tylko... O Boże, nie. Nie baw się w kałuży. Fana, zaznaczę ci, no dalej, żebyś się tam sobie siknęła. Sari to samo. Oczywiście Sari już coś przyniosła, także będziemy mieć kasę. <laughs> Przyniosła jakiś prezent, słuchajcie, te krzaki to jest normalnie skarbnica. Polecam Wam, jeśli macie w rozgrywce zwierzaki i nie wiecie za bardzo, co zrobić, żeby mieć kasę, to wystarczy wstawić właśnie te, te krzaki, to zwierzaki będą Wam wtedy w nich ciągle ten, wiecie. Nadia sprząta, świetnie, potem wyczyść jeszcze zlew, w ogóle zobaczcie sobie, jaki Nadia ma ten piękny brzuszek w tej piżamce, bardzo ładnie wygląda. W ogóle ta piżama jest naprawdę mega. No i myślę, że ja dzisiaj Nadia będzie tak, wiecie, sobie trochę odpoczywała, no nie będziemy tutaj z nią szaleć. Także Nadia może sobie, co byś ty mogła ubrać? Ym, może ubierz się dzisiaj tak bardziej, o, może w to się ubierz. Yy, Nadia będzie dzisiaj taka, no, spokojniejsza, wiecie, no, no nie możemy też z nią szaleć. Oli niech się ubie-, niech się ubierze, o Jezu, ciągle ta pauza mi się robi. Yy, jedzonko schowamy. I tak, Oli, zaczynasz y, obchód zwierzaczków i w pierwszej kolejności, Boże, co tu za zwierzak jest? Tym razem kot. Dobra. Y, tutaj jest wszystko ok. Y, tutaj miseczki są ok. Nie, w sumie nie jest ok, także tutaj będziesz, y, opróżnisz miskę i y, napełnij wszystkie miski. Dobra, napełnij na razie tą. Dalej Oli sobie pójdzie do ogródka. Myślę, że on zacznie tutaj coś siać bardziej, bo przebierz się w kombinezon, sprzedaj miód i jeszcze pobuduj sobie więź z, z pszczołami i potem chyba ogrodem trzeba będzie się zająć. Nadia po raz kolejny nie spłaciła długów. Boże święty, jak się spłaca długi?
Zaraz to trzeba... O, sprawdź, yy, spłać ratę pożyczki. Spłacaj ratę pożyczki. Tata pomoże nam w ogarnianiu kasy. Będzie tutaj robił nam jakieś może rzeźby. Coś musimy wykombinować, bo jest naprawdę kiepsko, jeśli o to chodzi. Co tu jest? Halo, proszę nam nie zabierać. Pani Ewa. Ej, wiecie, że to jest... Tej to... Czy to nie jest... Czy to nie jest ta Ewa, wiecie, z Wampirzego Akademika, która pilnowała w Wampirzym Akademiku naszych wampirów, żeby nie wychodziły w, nieok- w tych godzinach konkretnych, które tam były ustalone? To jest chyba ona. Pani, spadaj no. Spadaj, my będziemy spłacać, ale no daj nam żyć, pani. Dobra, spłacimy sobie czterysta i będziemy zarabiać kasę, bo tutaj rzeczywiście jest ciężko. Yy, pani, odejdź stąd. O, przekup, żeby sobie poszła. Oczywiście, że tak. A co tam jeszcze było? A, poproś o niezajmowanie obiektu. Dobra, najpierw poprosimy o niezajmowanie obiektu. Chodź, Nadia. A potem, żeby sobie w ogóle stąd poszła. Pani, spadaj stąd w ogóle. My wszystko będziemy spłacać, tylko pani, my mamy tutaj taką sytuację życiową, że ty sobie nawet nie wyobrażasz. W ciąży jesteśmy.
D Woga?
Jak możesz jeszcze nam zabierać nasze rzeczy?
Jerobi.
Kabla Larkim.
Udało się?
Kalimpo.
Baronge, huh?
Jest, chyba się udało.
Barumis.
I idź sobie stąd. Idź sobie stąd w ogóle. Przekonaj do... Patrzcie to, my możemy przekonać ją do czegoś. Okej. Nieważne. Nie, nie, my, my chcemy, żebyś sobie stąd poszła w ogóle. Idź sobie stąd. Sio. No i zabrała nam. Patrzcie to. Dobra. Słuchajcie, no nie ma co. Musimy się ogarnąć i zacząć zarabiać, bo to jest, jak widzicie, bardzo ważne. Idź sobie stąd. Asio. Poszła stąd. Musimy zacząć spłacać nasze studia. Także Nadia, ja myślę, że na razie będziemy, spróbujemy coś tu pomalować po prostu i mm, albo coś, wiesz co, posprzedajemy, bo ty w wyposażeniu masz pełno rzeczy. dwieście dwadzieścia, jakiś smok, no trudno, zabawek nie będzie. Tu jakieś stare żarcie za zero. Ym, przyjaciele od miotły, dobra. A tu mamy pełno zdjęć, słuchajcie, także ja też coś z tego sprzedam, bo ja w ogóle o tym zapomniałam, że my mamy pełno zdjęć ze studiów i te zdjęcia ja chciałam w ogóle powiesić, także zaraz sobie to posprzedaję i Wam wszystko pokażę.
Chimere Jabeen Slowfish.
Dobra, słuchajcie, plan jest taki, że Nadia ją zagaduje, a Oli w tym czasie szybciutko spłaci kolejne, kolejną ratę studiów, bo ze zdjęć, które Nadia miała w wyposażeniu i tak dalej, łe, nie da się kolejnej spłacić, patrzcie.
Flizza.
Hmm. Bo ze zdjęć i różnych rzeczy, które były w wyposażeniu, generalnie yy, uzbierał się ten tysiąc simolonów, także mega. No ale niestety widzę, że nas, nasz plan yy, bardzo no nie wypali.
Shorg.
O, odejdź, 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 idź sobie.
Surgiblu.
Odejdź. Nie chcemy cię tutaj.
Samba.
Idź pani. Nara. No. Nawet nasza koza się tym przejęła. Zobaczcie. W ogóle zwierzaków chyba nie będziemy jakoś tak, wiecie, na zasadzie przytulać, ani nie wiadomo, o, rozpieszczać na kanapie i tak dalej, no bo to by było dziwne, prawda? Ale oczywiście możemy dać przysmak i zawsze możemy pogłaskać, no bo to jest takie, myślę, naturalne, bo to są, wiecie, kozy, owce, które są jakby nasze domowe, więc na, na, które nas już znają.
Splora.
I tutaj też możesz dać przysmaczek.
Maga Gorsoi.
Ym, daj duży przysmak. Boże, ile tu ludzi łazi. W ogóle patrz, twoja tu koleżanka idzie, Nadia. Gdzie polazła? Fana. Fana. Ona bardzo polubiła Oliego, zauważyłam. Yy, dobra, mamy już coś zrobione w drewnie. Yy, I jeszcze chciałam cię też pogłaskać. I pogłaszcz też. Yy, Oli, ty powinieneś zdjąć ten strój. Jak to się ściąga? Zdejmij. Super. Mm, zrób mebel y, najdroższy. O, widzę, że pranie trzeba będzie zrobić, także Nadyjka, yy, Nadyjka zrobisz pranie. Pęcherz cię boli? No pewnie ci dzidziuś naciska na pęcherz. Yy, dobra, dodaj środek dodatkowy. A czemu nie mogę prać? Dodaj kwiaty. O, cytrynę będzie pięknie, tak wiecie, pachnieć. Sari została opryskana przez skunksa. No trudno, no nic na to nie poradzę. No zwierzaki włażą ciągle w te krzaki i... Dobra, pranie musimy tu chyba nacisnąć po prostu, nie? Tak, przeszukaj kieszenie i zrób pranie, upierz w bali. No trudno, wiecie, no życie dalej się toczy. Mamy problemy finansowe ze spłacaniem wszystkiego, ale no wiecie, sam jest w szpitalu, no i nie jest najlepiej, no ale co zrobić? Będzie trzeba yy, finansowo jakoś działać. O, tu będziemy mieć coś chyba do zbierania, co? Tak. Yy, możemy zbierać i wiecie co? Może jednak ten miód sobie trochę sprzedamy częściowo. Kiepska jakość. Ale on jest tylko po osiemnaście, to na razie nie. Dobra, zobaczymy co dalej, zobaczymy.
O matko, jakie mamy brudne zwierzaki. Patrzcie to. Z białej owcy zrobiła nam się generalnie czarna. Także będzie trzeba kupić wannę jeszcze i dobrze je wyprać. I tak sobie pomyślałam, że może ja źle nacisnęłam na tą pocztę, słuchajcie. Może to Nadią muszę nacisnąć. Patrzcie, widzicie? Czyli jednak, jednak trzeba spłacić ratę pożyczki, urządlenie. Nie, nie, to kasujemy. Czyli jednak tylko Nadia może spłacać. Dobra, no to będziemy spłacać Nadią. To ja, wiecie, myślałam, że po prostu jak ktoś jest w tej rodzinie, to może spłacić, ale widocznie tylko Nadia. Okej, no to co? Widzimy się w takim razie za momencik. Ja tu postaram się trochę też te zwierzaki ogarnąć.
Oskanal Paraza.
A, zadowolony jesteś z siebie, co? Że pomagasz córeczce swojej ukochanej. No ja myślę, że tak. Ogarnę tu trochę te zwierzaki brudasy nasze i do was wrócę.
Obahe.
Okej, mamy już noc i Nadia, zobaczcie, coś namalowała, także sobie sprzedamy. Jak najbardziej tak, potrzebujemy kasy. Znowu mamy jej mało, dlatego że y, musieliśmy mm, różne rzeczy, znaczy spłacić znowu kolejny dług za studia. Ja tutaj szalałam z nimi i spłacali, kąpali zwierzaki cały dzień, po prostu to jest jakiś dramat z tymi zwierzakami, powiem wam. Widzę, że w domu też jest tutaj no nie za ciekawie. Nadia jest w stanie nie za dobrym, także fajnie by było, jakby sam już wrócił i pomógł tu ogarniać, bo jak widzicie, Oli no nie jest przyzwyczajony do takich warunków i on po prostu też tego nie ogarnia, także no jest jeszcze trochę roboty, a już jest noc, także jak Nadia skończy, albo Oli za chwilkę tutaj posprząta naczynia i oni po prostu pójdą spać, no bo sami widzicie, że łatwo nie jest. Yy, także no tak to właśnie teraz wygląda, nie ma sama. Sam jednak tutaj bardzo się przykładał, żeby gospodarstwo utrzymać i no jak widzicie tutaj jest ciężko, nie? <laughs> Także no zobaczymy. O, jakaś eureka. Aha, bo Oli jest, Oli jest z zawodu tem... Czekajcie, jakim on jest z zawodu? Wynalazcą, okej, dlatego on tu jakieś eureki i tak dalej będzie miał. Aha, i ważna sprawa, zobaczcie! W końcu mamy naszą krówkę, także mamy już w pełni gospodarstwo, wiecie, w całości, z krową nawet. Mamy owce, krowę, kozę, kota, pszczoły, no po prostu wiecie, full wypas generalnie, także mm, bardzo fajnie, bardzo fajnie nam się wszystko rozwija. Yy, a ja już tutaj kładę ich za chwilę spać. Nadia jest totalnie niewyspana. Yy, nie możesz kontynuować? Mhm. Zobaczcie, mają znowu te sińce pod oczami dzięki temu modowi Slice of Life. No i tu mamy jakieś nastrojniki też związane chyba z tym modem. Yy, tak, o, dziecko kopnęło, zobaczcie, ale czadowe to jest. Dziecko kopnęło, Nadia się źle czuje.
Nadią już trzeba się zająć porządnie i ona po prostu już musi, musi pójść spać, bo to już wygląda naprawdę źle. I tak samo Oli też chwilę jeszcze poczyta i pójdzie spać, bo jest już prawie trzecia w nocy. W sumie już byś mógł przestać czytać i ogólnie tutaj posprzątać i pójść się zdrzemnąć. Nie wiem, czemu oni te książki zanoszą gdzieś tutaj do góry. Nadia też jak czytała gdzieś w ciągu dnia, to też potem tą książkę tutaj zaniosła. Tu jest jako regał z książkami, tak? A, okej, dobra, to nie wiedziałam. Dobra, kochani. To co? Kończymy sobie ten dzień. Był on naprawdę bardzo intensywny. Nadia jest w ciąży, to już wiemy. Mega się cieszę, że jest w ciąży. I no z kasą mamy ciężko, sam jest w szpitalu, tatuś nam pomaga, ale widzicie sami, że to wszystko jest takie nieogarnięte totalnie. No bo on po prostu no, no nie umie, nie? Także nie wiem, czy nie zaprosimy tutaj jeszcze kogoś do pomocy, bo jak widzicie, no po prostu jest ciężko. Jest nam ciężko. Także co? No żegnam się z wami już w tej chwili i <laughs> jeszcze sobie zobaczcie to. No, nasza koza śpi w kałuży w najlepsze i jest fajnie. A nasza owca pewnie już biegnie gdzieś do krzaczora. Ja już cię widzę, ty łobuzico. Nie, nie, nie biegniesz do krzaczora. Ja ci tu zaraz zajęcie znajdę. Połóż się tutaj. O, od razu będzie ci lepiej, a nie tam do krzaków biegasz. No, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i pamiętajcie o tym, żeby zostawić komentarz, łapkę w górę, jakikolwiek znak dajcie życia i no mam nadzieję, że ta seria Wam się podoba. Napiszcie mi oczywiście, czy Wam się podoba, czy nie, co byście chcieli tu widzieć, bo samych dramatów nie, na pewno nie będzie, ale wiecie, dramaty są bardzo ważne, żeby coś się działo. Także to jest bardzo ważna część i jejku, no to gospodarstwo naprawdę wygląda coraz lepiej. I ten domek, który stworzyłam, to, to, to jestem z niego dumna, serio. No, <laughs> także dziękuję Wam bardzo. Ojej, czekajcie, bo tu aż wyjechałam z działki. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i już do zobaczenia niebawem. Trzymajcie się i buziaki Wam przesyłam. Pa, pa.